Hej, mamy challenge z moją kuzynką. I tu mamy zupkę, wszystko wam wytłumaczę. Nie możemy schodzić na ziemię. Tam mam piaskownicę, ale też nie możemy na nią wchodzić. Tu mamy to, więc też na, na to możemy. Tu mamy takie schodki, tam nie, tu mamy domek, ale tam nie śpimy, bo tam jest mrowisko. I mam tu właśnie takie coś. Coś. I
To nie oprowadzaj ich tak, to ci nie będę włączał.
tu jest, i tu mam drzwi pomalowane sama. O. I to jest mój odcisk łapy. O. Dobrze. No i teraz, gdzie jest moja?
Tutaj ogólnie mm, mój kanał się nazywa L F V L L pięć zero odklejki.
Tu?
Bo ja mam odklejki po prostu, po słodyczach jest największa.
A mam po czekoladzie.
Ona się urodziła na czekoladzie.
Na Nutelli. Ej, wiecie jaka to jest zupa? Pomidorowa i gulaszowa. I te dwie przyprawy tu są i dwie, dwa makarony. I komary.
Bo było za mało makaronu w tej jednej. Twoje mają, mają, poleć mi dziś do gwiazd. Ten telefon do mnie maj, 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 maj. Twoja mama?
Nie.
I ci ludzie idą i słuchają mają, maj, głuchy magical. Ogólnie musicie jej dawać dużo subskrypcji. Mówię, subskrypcji ma być tyle, że nie powiem co.
I łapki w górę. Oczywiście nie zmuszę. Ale bym poprosiła. No.
I na moim kanale też bardzo proszę, więc lepiej zaj- więc bardzo proszę, żebyście tam zajrzeli.
No. Dobra. Przepraszam, że była przerwa, ale coś się spodziało. No. Mm. Wiecie?
Jak, jak chcecie kiedyś takie coś, że będziemy odpowiadać na wasze pytania, to musicie pisać komentarze oczywiście.
No.
I odpowiemy na każde pytanie, co teraz będzie powiedziane. Co napiszecie oczywiście.
No, żeby nie było już czysta, bo nie dam rady przeczytać.
Damy radę, będzie na dwa odcinki. Jutro, jak będziecie chcieli, możemy nagrywać z festynu.
No.
Będzie bardzo, bardzo dużo atrakcji.
No i dużo osób. Mm, będzie fajnie.
Bardzo.
Tylko coś wam powiem. To jest ogólnie festyn dla mm, starszych ludzi, rodzinny, w domu dla osób starszych i
No, w D P S-ie, taki rodzinny. I bezdomnych.
którzy byli starsi bezdomni. I właśnie e, idziemy do naszego takiego dziadka przysrywanego na festyn.
To no, ma osiemdziesiąt.
sześćdziesiąt osiem lat.
No. Trzymaj się.
Mhm.
Przepraszam, ale mój brat jest jakiś głupi. Mm.
Em, I właśnie to jest dla tych ludzi. Mm,
A wiecie, bo my tu śpimy, no i w ogóle to jest tak creepy.
tu te, em, jak to się nazywa, chrabąszcze?
Chrabąszcze majowe latają.
Jest taki wysyp
No, oni przy każdym, oni, ja mam choinkę na swoim ogródku i one cały czas przy niej latają. I tu od moich sąsiadów jest z jarzębi, nie, z wiśniami też tam, la, z czereśniami, wiśniami też latają.
z wiśniami, z czereśniami. Mm.
I cały czas kurczaczek się boję, że na mnie wlecą.
Ale one nie gryzą!
Ale one są głupie, jakieś dziwne. Dobrze. A wiecie w ogóle, że... E, idę po piciu.
Pilnuj mi łyżkę.
Ale, ale musisz tam być i pić. Tam musisz być. Chowaj to przed Miłoszem.
Polecam bardzo te piciu.
Chowaj przed Miłoszem. Mój brat by od razu chciał te picie. Tylko musimy chować z rzeczy.
I by nie dostał.
I niestety przed nim musimy.
Coś wam powiemy. Dzisiaj wrzuciłyśmy w szkle, szklankę. No.
Nie. Cicho. Ym, nie wyrzuciliśmy, tylko umyliśmy.
Nie, wrzuciliśmy to do zmywarki i ona w zmywarce się puściła sama.
Nie, umyliśmy. Cicho bądź.
Ogólnie zmywarka się sama puściła z nią.
Mm-mm. On, my ją umyliśmy.
<laughs>
No, my ją puściliśmy.
I na przykład jutro będzie fajnie.
No, my będziemy nagrywać filmik. Filmiki będą zawsze o...
Różnie dwudziesta lub dwudziesta pierwsza.
No, różnie będą filmiki.
Ale oczywiście wpadajcie.
I gromko was zapraszamy.
I tu macie na mój kanał. I zostawcie też subskrypcję.
I żeby ten dzwoneczek na dole stał się szary.
No.
Pamiętajcie, że nie może być czerwony.
Żółty raczej. <laughs> Dobra, niech to będzie jak będzie. Żebyście byli ze wszystkim na bieżąco. Ja jestem w stroju kąpielowym.
A ja się przebrałam ze stroju.
Dzisiaj szliśmy...
Ej, ogólnie dzisiaj miałyśmy iść dwa razy na plac zabaw, a i tak poszliśmy w Bytomiu.
Mm-mm. Nie, my poszliśmy na plac zabaw.
Ale im można powiedzieć.
No, poszliśmy na ten plac zabaw i tak fajnie było. Wiecie? Prawda, Lena?
Mm.
Na tym placu zabaw. On był, jest taki fajny.
Tam normalnie może, tam jest taka zabawa, nie? Zrobili takie specjalne coś, że dzieci mogą bawić się, że są Chińczykami. Takie przebrania.
Mhm.
Ogólnie coś wam powiem, nasza ciocia jest milionerką. Nie no, przesadziłam. Nie jest milionerką, ale...
Jest. Dobra, żart nie jest.
<laughs> Ale zawsze nam kupi wszystko, co chcemy.
No.
Ona chciała e, tą mm, deskorolkę elektryczną i ma. Ja chciałam nowy telefon, mam.
Oczywiście to jest mój telefon. A. Ja mogę się napić? Spoko. Właśnie nie my jesteśmy kuzynkami.
Jakbyśmy, jak ogólnie my, my jesteśmy jak siostry. My prawie całe wakacje spędzamy razem. Tylko ona wyjedzie na tydzień i wraca.
No.
I będziemy zawsze.
Ale będziemy do siebie dzwonić.
No oczywiście, nie dam rady, tak.
A.
Musisz mi zrobić room tour pokoju. Ale jak chcecie filmiki ode mnie z wakacji... O nie, wylałaś zupę.
Nic nie było.
Weź czymś potrzyj to. To jest spodnia.
Moje? Twoje?
A.
Nic się nie stało.
Jak chcecie filmiki z Chorwacji, z miasta Zagrzeb, to będą oczywiście.
A ja będę w Turcji. Będę miała hotel taki wielki. Będę oczywiście nagrywać.
Ja będę mieć jednorodzinny domek z dworem. Z takim dużym grillem. No, nie będę wam zdradzać, zobaczycie później.
Wiem, jedliśmy już.
<laughs> Mój tata.
Bardzo.
A jaką wziąłeś chmurkę?
Nie, nie wziął tego loda, wziął innego. I nie zwracajcie uwagi, co nasz konwersacja też.
No.
Okej, jesteśmy. <coughs> O matko, aż się zakrztusiłam. Tylko nie wylej znów.
No cały czas pijesz. No zostanie nam na noc.
To pojedziemy do sklepu.
Zostaliśmy to, zostaliśmy to od kuzyna.
Otwórz.
A. O matko.
Ten kuzyn był dzisiaj w zabawie dziadkiem. I nie pozwolił opiekunce i twierdził, że ona jest Rosjanką.
Mhm. Dobra. Widzimy się, jak będzie ciemno. Tam.
Już jest ciemno!
Ale dobrze, że...
Już jest ciemno, no i co ty mówisz? Ja widzę, że jest ciemno.
Dobra.
Pa, pa!
<laughs> Teraz. Dobra, jednak nie chce nam się czekać do późna. Więc nagrywam teraz. No.
Bo w noc się nie da.
No, będziecie wy całych. Będziecie nas całych czarnych widzieć, ale będziecie coś tam widzieć.
Nasze cienie takie. Uuu.
No. Tylko nagrywamy w dzień, a nie w noc. Ale w nocy.
O matko, ty masz okno!
O! Więc
Nie zwracajcie uwagi, po prostu mm, mały.
to jest mój brat, on jest... No, nikt, ja go nie lubię. Muszę zawołać mojego tatę, że odniósł po, po zupce miskę.
Dobra. To daj to tam i z tym na dół tam. Ja wam powiem, uwielbiam was.
Zaraz.
<laughs> Mm. Coś wam powiem. Ten odcinek jest taki nudny, ale następny będzie tak ciekawy, ludzie.
No, później się zrobi tak w nocy ciekawie. I tak może creepy dla niektórych, że szok.
Będziemy tak robić. Ja coś wam powiem. My dzisiaj byliśmy na nogach, nie? W Żabce. Na nogach byliśmy z Bytomia do Brzeźni.
Prezent!
Powiedziałaś coś złego albo coś o mnie, albo o mojej tajemnicy, to ja to wszystko odsłucham i usunę ten filmik.
Akurat takich rzeczy nie mówiłam.
Co powiedziałaś? Powiedz mi na ucho. Napiszcie mi w komentarzach, co ona by powiedziała, że w nocy będziemy robić takie fikołki, aż płoty opadną.
Naprawdę?
Piszcie tak i nie ukrywajcie się.
No to, ale nie napisałam prawdę.
Ej, ludzie, ja się idę położyć pod kołdrę.
Pod kordła.
Bo mi jest zimno. Albo skarpetki ubiorę.
No właśnie. I spodnie moje.
Skarpetki. Jest kitu.
Ja sobie palce złamałam chyba. Nogi.
Ona cały czas siedzi w butach. I nie śpisz w butach.
Będę mieć nogi poza tym. Tak.
Nie, bo ty... A, i tak będziesz musiała mieć tak.
No.
A jak będziesz chciała tak spiąć?
To tak.
Tak. Bo ja, ja nie mogę mieć cały czas wyprostowanych. I czym? Dobra, puszczę wam piosenkę. Idę tylko do głośnika. I zaraz wrócę, bo jestem zmęczona. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa, mają maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę. Kolej od nowa. Znowu to samo. Nie mogę nocą spać, coś uleciało. Nie ostry uczuć kadr rozmazał nam ktoś. Już nie wiem sam, czego tak naprawdę ci brak. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa, maja, maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę twój maja, maj. Poleć mi dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj. O maj, o maj, o maj. Chcę, byś mi szeptał nic. To mój brat śpiewa i nawet nie umie śpiewać. Majo, majo! On, jest, on zawsze przeszkadza wszystkim. Jakby co. No ale niestety śpimy na ogródku dzisiaj. Bo w ogóle przez całe wakacje będę spała. Tylko pod koniec dwudziestego dziewiątego września jadę na wakacje.
Lipca trzydziestego.
A no jednak lipca na sorki. Czemu nie września?
Chodziłam po chacie. I to są te ćmiele, które tutaj latają.
Lena, nie ruszaj tego telefonu. On jeszcze się rusza. No może ja go wywalę tu czym te... Nie ruszaj. No e, o fuj.
Ładnie wygląda.
Lena, nie ruszaj.
Wypryskła coś.
Lena. A pewnie odsuń się.
Ona to papierkę modloną zebrała.
Łe, to jest przykre. My też, ja tam się nawet teraz nie zbliżam. Znowu.
To samo mam. Nie mogę nocą spać, coś uleciało. Nieostry uczuć dadr rozmazał nam ktoś. Już nie wiem sam, czego tak naprawdę ci brak. Chcę, byś mi szeptał,
Nie śpiewaj już.
Na, komar!
Ilena właśnie przed chwilą jednego za...
On tu wylądował. On po prostu tu nie może lądować.
On są on go podeptał. Tu jest nasze. Musimy na razie kończyć, ale
Później będzie part dwa. No nie już.
Dobra, jednak kończymy zaraz będzie part dwa. Kocham was, buziaki.